Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, na nowym rolniku, o ile to się tam na... nie, młodym rolniku, sorry. Dzisiaj na początku jedziemy po żmijkę. Jeszcze dokładnie nie wiem, ale na pewno to nie będzie cena powyżej dwóch tysięcy, bo ona tam ma kilka lat. Więc dla mnie taka cena jest dobra. Postanowiłem dać siedem tysięcy, ponieważ się tam, bo w mieście się dość dorobiłem. A też dużo wydawałem na zakupy, więc wiecie. Po prostu miałem dobrą pracę. <clears throat> I jakby wziąłem moje wszystkie oszczędności. Jedziemy właśnie po żmijkę, później będziemy jechać yy, po drewno. Akurat do mnie. Bo trzeba jakoś się przygotować na jesień i na zimę. No mimo to, że jeszcze zimy ani jesieni nie ma, to nie, yy, wkrótce nadejdzie, bo jest już sierpień. Yy, o kurde, zagapiłem się. Żebym pamiętał, gdzie to jest. O, to jest tu, dobra. Zjeżdżamy. Gdzie też... Aha, już ją widzę. Dzień dobry, jest tu ktoś?
Dobry.
O, dzień dobry. Yy, proszę mi coś opowiedzieć o tej żmijce, nie?
Y, żmij. To ten, to pan z tego ogłoszenia żmijki, co dzwonił do mnie pan dzisiaj.
Tak, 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 tak. No.
No tak jak mówiłem, no żmijka była no, przez parę dobrych lat używana.
Mhm.
Ona, nią wrzucaliśmy zboże do silosów.
Mhm.
No i nie jest w jakimś idealnym stanie, ale tam gdzieś, w, dlatego że w, jak, jak już jest tam góra do wsypywania do na przykład przyczepy, nie?
Mhm.
To tam jest troszkę taka lekka dziura, więc może się lekko wysypać, ale to można zalepić łatwo.
<clears throat> Oj, przepraszam. Mhm, no to dobrze. To ile za nią będzie?
No więc tak, tak tysiąc osiemset, tysiąc pięćset.
No dobrze, no to, to niech pan wybierze tą cenę.
Choć pan dużo zarobi.
No to niech będzie tysiąc osiemset. To już panu przeleję.
Dobra, to przelewek pan przelew. Dziwne, że się pan nie targuje jakoś.
Prze... Nie no, powiem panu, że nie chcę się targować po prostu, nie? Wie pan.
Wiem, przepraszam, pan już jest czwartą osobą, która tutaj przyjeżdża i, i reszta nie chciała kupić, bo była dla nich to za duża cena. Chcieli po dziewięćset, siedemset.
Tak?
Ale ja mówię, no gdzież, no, z czym do ludzi, nie?
No, to to ja w takim razie jadę. Dziękuję.
Dobrze, do widzenia.
Do widzenia. No, jak sprzedawca mówił, nie targuję się, bo po prostu nie chcę. Eee, tak jak powiedział, to taki farmazon. Mi się to nie opłaca. Eee, no i jedziemy na gospodarstwo. Bo pewnie zastanawiacie się, czym ja to przywiozę. No, dowiecie się zaraz. Ja zrobię w sumie cięcie i będziemy się i zobaczymy się, jak ja już będę na gospodarstwie. Bo szkoda mi czasu. Dobra widzowie, ja już przyjechałem. Ja zostaję tam z tyłu gospodarstwa. W ogóle na gospodarstwie ustawiłem przyczepę, wysypałem zboże. Eee, tutaj jest też jedna przyczepa. Ja sobie tą żmijkę tu postawię. Znaczy tu, wy nie wiecie gdzie tu, ale sobie tak postawię. O. I sobie w sumie go zgaszę, bo... Co jest? Aha, dobra. Lag mózgu, sorry. Bo było przełączone na żmijkę i jakby... To żmijka się włączyła. Co jest? Jak widzicie, tutaj jest ta przyczepa. Jakoś udało mi się wcofać. Pomagałem też sobie popychając ją. Ło! <coughs> Sorry, ale jestem po prostu chory. Sorry za ten kaszel, ale po prostu moja siostra, ja jestem z nią chory i leży w łóżku. No jest bardziej chora. Nie? W sumie jak ja już będę to podczepiał, to będziemy się widzieć, bo to za długo będzie trwało. Dobrze, tak jak... Yy, to w takim razie już podczepiłem ten wóz, w ogóle to jest wiaderko, ale zaraz spadnie. Sobie tutaj podjedziemy i zmodyfikujemy trochę ten wóz. Yy, a dokładnie zdejmiemy burty. Wiaderko. Ustaw do drewna. Ustaw. Koszt dwieście złotych. Ale to tam nie, nie za bardzo obchodzi. A nie, co? Aha, nie, nie wiem, nie, nie wiem naprawdę. A co to się odczepiło?
No nie gadajcie, no ja muszę to podczepić, bo trudno jest to podczepić. Dobra, już jestem. Yy, podczepiłem. Będziemy jechać. Tu też jest trochę drzewa, ale przecież babci nie będę zabierał, nie? Tutaj... O, zapomniałem, że to jest ten skręt. Tam jest już pocięte, bo ja tam wczoraj byłem i ciąłem do, do wieczora. Ja chyba jak tam będę, to już się odezwę, bo czasu mi brakuje trochę. Znaczy czasu mi szkoda. Dobra, widzowie, ja już przyjechałem na miejsce. Mm, są chyba świerki, o ile się nie mylę. Uj, jakie ciężkie. O! Stawiamy pierwszego. Specjalnie musi przyjecha- przyjeżdżałem tu wozem. Znaczy nie przyjeżdżałem wozem, tylko musiałem pojechać i zmierzyć wóz, żeby wiedzieć, jakiej długości kawałki drewna pociąć. Mm. Nie wiem, czy chcecie, ale może będzie odcinek, jak będę ciął to drewno. Nie wiem, nie wiem, jak chcecie. A, i będzie niedługo stypa, znaczy będzie najpierw pogrzeb, ale, a później stypa, a ta stypa wujka będzie yy, tam na jego gospodarstwie, nie? Jak będziemy przejeżdżać, to mogę wam nawet pokazać, bo on już tam, ten mój kuzyn, ten syn tego wujka już tam przygotowuje, przygotował w sumie stoły, bo tam byłem u niego. Znaczy byłem, yy, widziałem, nie? I, I dzwoniłem po prostu. I mi wszystko opowiedział. Dobra, chyba na razie tak. Zapniemy sobie pasami, ładnie, pięknie. osiem minut, o kurde. Pozdro, pozdrawiam. W takim razie jedziemy, tylko żeby... Musimy uważać, Jezus, na rzekę. Żeby się wóz nie przechylił. Ej, kto pamięta, ten pamięta. Yy, ten powinien wiedzieć, o co mi chodzi. Ło! O nie! Czekajcie, ja to wyjmę i zaraz się widzimy. Dobra, już to wyjąłem po prostu. Ee, no, kawałek drewna mi tam utknął. Ee, nie wiem, dlaczego oni tu zaczęli to wycielać i wy, wycinać i wywalać na czyjeś pole. Może to jest ich, nie wiem. Nie wiem, kto to zrobił i po co. No ale najważniejsze, że nie z mojego pola, bo znaczy lasu. Choć pewnie na przestrzeni lat, jakbym tam nie był, no to pewnie coś tam pokrada, po, pokradli te drzewa, nie? Niektóre.
Tak o, sobie ułożyłem, bo inaczej by były. Zdecydowałem na mniejsze, znaczy na, żeby ich było mniej, ale żeby były jak najgrubsze. Więc widzowie, to w takim razie ja się z wami żegnam i do zobaczenia. Cześć!